Stoimy dalej, czekamy na chłopaków, już niedługo mają być. Może słabo opity, co wy na to? Eee, to nie ma nic do rzeczy. Po prostu.
Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcinku. Właśnie jadą do mnie serwisanci czy serwisant na uruchomienie nowego nabytku w końcu. A wczoraj dojechała do mnie właśnie paczka, jaki wyjeżdżałem malinową rakietą. I pokażę wam, jest to zaczep, o którym ostatnio wspominałem, do zielonego jelonka. Zaczep zamówiony w sklepie Zenox. Rabat w tym sklepie dla widzów na hasło Szoko dwanaście obowiązuje nadal, więc zainteresowanych możecie zgłaszać do koszyka kod albo przez telefon, jeżeli składacie zamówienie, to jest rabat dla was. Więc jeżeli robicie zakupy, to się upominajcie, parę groszy wam w kieszeni zostanie. Dobra, jest zaczep, wszystko mierzone, mam nadzieję, że będzie pasować. Zaczep firmy Sauermann. Oryginał jest tego samego producenta, bo Sauermann produkuje dla John Deere'a zaczepy pierwszomontażowe. Nówka. Tutaj mieliśmy w starym luz, tutaj nie ma. Tutaj zaczep wybity mieliśmy, no i w tamtym też mamy tą szynę wybitą, jedną jak i drugą. No i też tutaj, tutaj luz lekki będzie, ale najważniejsze, że nie ma tutaj luzu. Dobra, trzeba do Barta zadzwonić i powiedzieć mu, że zaczep jest, żeby po niego sobie przyjechał. A ja nalewam AdBlue, bo kupiłem sobie lejek i nalewam AdBlue do byka. Mam sześćdziesiąt litrów w bańkach. Trzeba zamówić jakiś dystrybutor tysiąc litrów z pompką, bo no do niego wejdzie sporo. Także zaczep odkładamy na bok do skrzyneczki. Dobra, niech sobie leży. Także lejek w ruch i na górę. Tutaj jest taki mankament, że jak wózek mamy zaczepiony do kombajnu, to nie otworzymy tych schodków i nie wejdziemy na górę do maszyny. To jest taki minus, który bym zmienił, żeby jakoś schodki otwierały się do boku. Mamy banieczki i idziemy nalewać.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Pierwsze uruchomienie nowego byczka i pierwsze podczepianie headeru. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Aż sam jestem w szoku, że udało się za pierwszym razem. No i dobra, drodzy ludziska, kosimy. Wstępne uruchomienie jest zrobione. Tutaj ee, pan Mariusz, który jest u mnie na uruchomieniu, bardzo fajny człowiek, pozdrawiamy pana Mariusza. Super osoba. I pożartuje, i posiada ogromną wiedzę. Także szacun, dwadzieścia jeden lat w fachu siedzi już. A ja praktycznie żyję dwadzieścia osiem niespełna dopiero, no i lecimy. Wprawa jest, myślałem, że będzie dużo gorzej, tak jak z tym pierwszym zaczepieniem headeru. Nie było tragedii. E, udało się za pierwszym razem. Bez bicia się przyznaję, że nic nie podczepiałem, nie świrowałem na podwórku. O, na podajniku, na powrocie. Za dużo idzie. Trzeba kontrolować, bo mamy łan rzadszy, gęstszy, o większej wydajności, o mniejszej. No i trzeba dostosowy-, dostosowywać tą prędkość do warunków, do obciążenia silnika. Ogólnie powiem wam tak, maszyna super sprawa. Bałem się, że nie będzie młócił jęczmienia, a on go tak skubany młóci, że głowa mała. No i kosimy, powiem wam tak, czy jest duży przeskok? No na pewno. dwa dwadzieścia robi robotę w headerze. Jest to dużo, dużo więcej niż jeżeli w malinowej rakiecie. No i zobaczcie, jak do zbiornika przybywa. Latamy cztery na godzinę, w porywach do cztery i pół. Przeważnie taka średnia prędkość to jest około, e, drodzy widzowie, trzy i pół, bo Bo sto procent silnika jest, słoma jeszcze jest niedojrzała zbytnio, więc sobie pracujemy na spokojnie. Dzisiaj pierwszy dzień. Yy, maszyna musi się przetrzeć, wytrzeć to wszystko zakonserwowane, zakonserwowana była oraz ta farba, musi to wszystko nabrać takiego pędu i opuszczamy. Nawigacja działa, tylko tutaj yy, nie wiem, ktoś jak ogląda, zanim może serwis dojedzie, bo od nawigacji tutaj pan Tomek jest, ale pana Tomka dzisiaj z panem Mariuszem nie ma i prawdopodobnie on do tego przyjdzie. Wszystko działa, rysuje, zaznacza punkt A i B, ale jest taki motyw, drodzy widzowie, że rysuje w tą stronę poziomio, a nie pionowo, więc taki tutaj problem jest, ale na razie trzeba się skupić e, tutaj na pracy nowym nabytkiem, więc do usłyszenia, jak dojdę w większą wprawę. Trzy siedem i on to zżera wszystko, siedem sześćdziesiąt header, moc silnika osiemdziesiąt procent, nie przekraczam dziewięćdziesięciu, tak staram się między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć, to do dziewięćdziesięciu, nieraz tam y, stówka nie wpada, bo nie przekraczam prędkości. Tutaj pokazuję na sicie, y, że gubi, jeżeli gubi, to nie, że wolnej, że nie, że wolniej, tylko szybciej musimy jechać. Musimy tą masę dawać, żeby zasilić ten rotor, aby po prostu e, przerabiał, wymłacał i przede wszystkim czysto kosił, bo jeżeli jedziemy za wolno, tu pokazuję na czerwono, to do środka też leci brudne. Nie wolno się bać i uczymy się. Może co do parametrów, to jeżeli chodzi o parametry, to otwarcie klepisk to jest aż czwórka, było na dwójce, trzeba podciągnąć trochę klepisko. Sito górne czternaście, dolne osiem. Skosiliśmy już około, nie wiem, nie pokazuję tutaj, ale spaliliśmy już czterdzieści litrów paliwa. A ile skosiliśmy? Nie mam pojęcia. No wiadomo, więcej się stoi, wysypuje się. Także do usłyszenia. Mordeczkę, mamy pełny zbiornik ziarna i wyjdziemy zobaczyć, bo tam nic nie podnosiliśmy, zostawiliśmy jak fabryka dała. Dobra. Rotor wyłączymy sobie na razie.
O, jeszcze śmiało tutaj wejdzie dużo zboża, ale zostawiamy tak, żeby nie przysypać i będzie dobrze. Dobra, i wysypujemy. Ting, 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 pyk. Ta rura jest fajna, jakbyśmy nie podjechali, tak będzie dobrze. Teraz to jo, robota idzie. Ten rękaw fajny jest, nie muszę się przestawiać, tylko tył, przód i... i sypiemy. Cyk, na dół i do góry, sam sobie automat daje i chowamy rurę. Pyk. Nie wiem, wyjdziemy zobaczyć do sit, a ja się na chwilę z wami żegnam. No i co? Zaczynało się robić tak pięknie, kolorowo. Mamy błąd, brak mocy, problem z systemem AdBlue. Serwis dojechał na bazę, biorą rzeczy, które są potrzebne, czyli zestaw czujników oraz komputer do diagnostyki. No i mają dojechać dziś w około półtora godziny, więc czekamy i mam nadzieję, że problem dzisiaj zażegnamy. No, tak jak mówiłem, nowe też z początku będzie się psuło, będą pierdoły wychodziły. A to jest wszystko przez to, bo maszyna ogólnie sama w sobie chodzi, wszystko elegancko, młóci ziarno bardzo pięknie, mówię wam, jest po prostu sztos. Eee, zobaczymy jak to sieje, jak na jesień, ale zobaczcie, tutaj kosił Fendt, jest słoma, a tu Axial, <laughs> zero słomy, tak posiekana, więc gaszę maszynę, przyjechali moje szokisie, mamy godzinę szesnastą.
No fajnie, że serwis ogarnął i jeszcze dzisiaj przyjadą, bo jest pogoda, to jest czas żniw, więc nie ma przelewek. No nic, czekamy. Mam nadzieję, że się uda problem zażegnać dzisiaj. No i tata Edzio jedzie z zestawem. Rano tira już nakosiliśmy. Zestaw wujka Franka. I tutaj taty Edzia. No stoimy dalej, czekamy na chłopaków, już niedługo mają być. Taka oto niespodzianka. No, zdarza się. Tutaj nie ma co narzekać, biadolić, no po prostu. Czasem tak jest. Może słabo opity, co wy na to? Eee, to nie ma nic do rzeczy. Po prostu. Trzeba będzie go wydmuchać i chyba jeszcze raz umyć, bo bardzo się kurz czepia jego. No, nie stawiałeś, kurde, i teraz nie chodzi. No. Jedzie Jasiu, który leje mu po garach. Z dwoma czternastkami, no kuźde, zobaczcie jaki zestaw jedzie. Ja pierdykam. Puma się w tym roku obija, dwie wieltony ciąga, a Franio z dwoma czternastkami. To jest gościu. Pięknie poszedł. To jest zestaw teraz, tylko trochę koń za mało. Dwa transporty pojechały, tata Edzio wraca, no i mamy rezerwowego mana, który se stoi na polu i odbiera zawczasu. Brat kończy działkę i zobaczymy, czy w ogóle uda się kombajnem zjechać do domu. Nagrywanie zostało.
A więc kosimy ponownie, serwis przyjechał, podłączyli komputer, usunęli błąd, no i wszystko działa. Czujnik od katalizatora na wylocie z tłumika, złe wskazywanie temperatur. Cholera wie, co było przyczyną, no mówią chłopaki, no stoją na polu, czekają, odczytują błędy jeszcze. Jeżeli nic się nie załączy w przeciągu pół godziny, to mówią, że powinno chodzić. No zobaczymy, czekamy, kosimy. Już byśmy dawno te pole skończyli i byli na innym. No niestety, no tak to jest, to jest nowa maszyna. No i szczerze, jedni powiedzą, że nie ma prawa się nic tutaj zepsuć, ale ma tak samo prawo się popsuć, ma coś prawo nie łączyć, bo to jest e, nowa maszynka, nieprze, nieprzetestowana. E, także no problemy wszędzie występują w nowych sprzętach. Zdarza się, że nic się nie dzieje. Tak my mieliśmy na przykład z malinową rakietką. Mieliśmy tylko tam na początku przeboje z czujnikiem od podajnika kłosowego, ale to nie wpływało na żadną pracę kombajnu, tylko po prostu się kontrolka paliła i wszystko chodziło. Z Fendtem trochę tam było przeboju właśnie też, między innymi z AdBlue i różnego typu e, rodzaju właśnie elektryką. Później z filtrami paliwa, z układem paliwowym był problem, <clears throat> wgrywany program, także nic nowego, nie jestem zdziwiony, że maszyna za tyle pieniędzy ma jakąkolwiek usterkę i tak samo nie mogę mieć do nikogo e, pretensji, bo po prostu to się zdarza. Najważniejsze, że problem zażegnany, że serwis szybko ogarnął, przyjechał pan Mariusz, który był na uruchomieniu, oraz pan Tomek. Pozdrawiamy chłopaków, fajni chłopacy, znają się i pożartować, pożartować też lubią. Także fajnie, że się udało to wszystko dograć dzisiaj i że możemy dalej kosić, bo jutro niby prognozują jakieś burze, ale nie wiadomo, czy to popada, więc od rana szykowanko i ruszamy w kolejną e, podróż aksjalem. O, pokazuje na czerwono, czyli domaga się, że żeby szybciej jechać. No to jedziemy szybciej, że jest pusty i gubi. Jak jedziemy szybciej, to jest wszystko dobrze. Największą uwagę trzeba skupiać na, na powrót, na podajnik e, kłosowy, e, żeby nam sprzęgło się nie załączyło. No ale dolne sito jest na ósemkę, więc nie wiem, jakbyśmy musieli mocno gonić tutaj, żeby on się zapchał. <clears throat> Także no co, widzimy się gdzieś później, drogie mordeczki.
Nakosiliśmy zbiornik, bardzo szybko tym kombajnem nakasza się zbiornik, około jakieś dwanaście minut do piętnastu. No i dobra, otwieramy rurę. Pyk. I zasypujemy tatę Edzia. Tatuś już dzisiaj się zdenerwował. No wiadomo, no nowa maszyna, coś nie tak, ale na szczęście sytuacja została opanowana. Kto to do mnie się dobija? I zasypujemy. No ta rura to jest mistrzostwo świata, wam powiem, jeżeli chodzi o sypanie na przyczepę. Po prostu, no ktoś genialny to wymyślił. Podjeżdżamy, nie kombinujemy. Klas tego nie ma. Nie wiem, czy to jest patent case'a. Wiem, że New Holland ma to za dopłatą, a w case'ie to jest już w standardzie. No pewnie to już jest w cenie oczywiście, tak? I podjeżdżamy na drugą przyczepę. Tylko denerwuje mnie to, że jak wyłączam ten wysypywanie, no to kurde, ta rura się składa co chwilę. No ale to kwestia przyzwyczajenia będzie. <clears throat> No i skończyliśmy jęczmień koło niedaleko domu. Brat akurat skończył taką leżącą działkę hektarową. Ja się rozszczepiłem, nie nagrywałem, bo musiałem opatentować yy, jak, co i jak tam, yy, żeby to ładnie yy, nam, yy, żeby następnym razem po prostu ten wózek yy, podczepić w miarę sprawnie, szybko. I cofamy. Muszę poczekać na tatę, żeby zobaczyć go w lusterku. No jest tata, cofamy powoli. Ty tym dyszlem pokręcisz normalnie. Cicho. A więc na dzisiaj to tyle. Kończymy odcinek. Dzień pełen wrażeń. Jedna awaria. Tutaj teraz się bardzo upociłem, bo z bratem podcinałem ten przejazd, gdzie nie mogliśmy przejechać. Powiedziałem, że ja po gałęziach nie będę przywozić piłę. Obcięliśmy, dopiero jedziemy. Nigdzie już nie jadę, ponieważ jest późno. Wolę wydmuchać maszynę na jutro, żeby rano była gotowa i ruszyć, no ale ma być burza, więc na dzisiaj to tyle. Lecę do domu, koguty włączone, tryb drogowy i do usłyszenia.